Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony Natalia i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy z Pepco. Dziś byliśmy w Pepco, zrobiliśmy fajne zakupy. Mieliśmy wejść tylko po kamyczki, ale skończyło się jak zawsze, więc pokażę Wam wszystkie zakupy. Potem powiem Wam, ile za te wszystkie zakupy zapłaciliśmy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Zostawicie łapki w górę, więc zapraszam na haul. Dobra, pierwszą rzeczą, którą zauważyłam, była... Od razu Wam będę mówiła ceny, bo z niczego nie urywałam, więc tak będzie najłatwiej. To jest taka piękna skarbonka. Jest po prostu piękna, kosztowała 15 zł równo. Tutaj ma otworek, żeby, wiecie, wyjmować sobie pieniążki. No jest po prostu śliczna, no zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest cudo, ona jest, po prostu wygląda tak pięknie, tak glamour. No naprawdę daje 10 na 10, więc odkładam. Następną rzeczą są lampki, takie troszkę ogromniaste, więc od razu przykuły moją uwagę. Powiesimy je tutaj nade mną. One kosztowały 30 zł, więc mamy już dwa artykuły i 45 zł. Następną rzeczą są słoiki. Kupiliśmy dwa takie słoiki na, szczerze mówiąc, to miało być na po prostu kilka rodzajów makaronu, żeby to tak ładnie wyglądało, bo no, są bardzo ładne. Mamy tutaj taki słoik, jeden kosztował 10 zł. Jedna torba już jest za nami. Dobra. Następną rzeczą, jaką kupiliśmy, jest szmatka do kuchni. Taka czarna, już Wam pokażę. Kosztowała 5 zł. Otworzę ją Wam. O. Wygląda... Jest chyba taka większa. Wygląda tak. Dobra. Jeżeli jesteśmy już przy szmatkach, to ściereczki do kuchni, żebym miała czym sprzątać, kosztowały 2 zł. Kolejne szmatki kosztowały 5 zł. Następną rzeczą organizacyjną jest takie pudełeczko, które ja będę miała na swoje małe pierdółki. Jedno takie pudełeczko kosztowało 10 zł. My kupiliśmy dwa takie pudełka. To potem odłożę je. Teraz nie wiem, gdzie jest. Kupiliśmy baterię. No, bateria jak bateria. Baterie kosztowały 5 zł. Tutaj kupiliśmy, Kacper w sumie sięgnął po tea lighty o zapachu wanilia krem i cynamon jabłko. I kosztowały te tea lighty 5 zł.
Dobra. O, jeszcze są jedne tea lighty, vanilla creme. Więc mamy łącznie 3 paczki tea lightów, właśnie zapachowych. I Kacper pokazał mi takie prześliczne, cudowne, takie słodziutkie, księżniczkowate, królewskie, w ogóle cudowne wieszaczki do łazienki na szlafrok na przykład. Kosztowały 5 zł i wyglądają tak. Są z takim diamencikiem. Piękne, więc mamy dwa razy. Tutaj mamy oczywiście piłeczki dla psów. 7 zł. Takie niebieskie. One już się tu czają. A zobaczcie, jak wyjmę zabawkę dla kota, co to będzie. Kupiliśmy na taką naszą podstawkę, jaką mamy, 3 takie świece. Ta świeca to świeca średnia, kosztowała 6 zł. Ta świeca najmniejsza kosztowała 3 zł. I ta największa kosztowała 8 zł. Tak prezentuje się całość na naszym stole. Następną rzeczą jest takie kółko dla psa, które kosztowało 8 zł. Tak wygląda. Wiecie, to jest taki dziadowaty materiał, taki gumowaty. Jak chodziliście na basen i używaliście tych takich makaronów do pływania, to one właśnie były takie piankowe, trochę miękkie, trochę twarde, no bardziej miękkie. A ta piłka jest właśnie taka piankowa, twarda, więc pewnie zaraz jej nie będzie. W sumie najważniejszą rzecz, jaką chciałam kupić i jakie mi wpadły, znaczy Kacprowi wpadła, ja chciałam od dłuższego czasu je kupić. Pojemniki. One kosztowały 8 zł, więc uważam, że raz, dwa, trzy pojemniki takie dość sporawe. 8 zł to jest cena naprawdę spoko, nie? Także pojemniki zawsze się przydadzą. Wiecie co, te pojemniki to jest po prostu najlepsza sprawa, bo ja kiedyś pakowałam jedzenie w pojemniki i było super, nic się nie psuło, a odkąd nie mam pojemników, bo psy nam pogryzły, gdzieś się zapodziały, to po prostu jedzenie się psuje, więc kupujemy bardzo mało, bo się wszystko psuje i tak tego nie jemy. Następną rzeczą taką słodką są takie kuleczki. Kupiłam niebieskie i różowe. Jeden jest o zapachu właśnie pomarańczy, drugi jest Blue Ocean. Nie no, co, zobaczcie jeszcze raz, takie przesłodkie. Kosztowały, już Wam mówię, 5 zł. Więc uważam, że cena też spoko, nie? Następną rzeczą, jaką kupiliśmy z Kacprem, są farbki na Halloween. Cena takich jednych farbek to 8 zł. Tak wyglądają.
Następnie coś, co bardzo mi się spodobało, to jest taki kubek na musli i na jogurt, taki podręczny, żeby zabrać gdzieś i po prostu mieć jedzonko. No tutaj się sypie musli na przykład. Tu zakręcamy górę, odkręcamy na przykład dół. Możemy rozkręcić. Odkręcamy i tutaj mamy powierzchnię na przykład jogurt, nie? Takie pudełeczko kosztowało 15 zł, ale no, że było w kolorze pudrowego różu, no to ja nie mogłam się oprzeć. Następną rzeczą jest rękawica, czarna, taka do kuchni. Ja to mówię na to piekarnikowa rękawica, bo kojarzy mi się tylko z piekarnikiem, że jak jest gorąco, to wiecie, to się... Ja zawsze robiłam tak, wkładałam. Tak robiłam. A że mamy już tą chustę do kuchni w kolorze czarnym, tą, no to zobaczcie, współgra idealnie, nie? Taka rękawica kosztowała 5 zł. Czyli widzicie, niby niedużo te produkty, a cena powala. Tu jest to drugie pudełko, o którym Wam mówiłam. No, kosztowało 10 zł. Więc kładę tutaj. Tutaj też bardzo fajny wynalazł Kacper, taki paper holder, czyli jakby trzymak do papieru. Jest stojak na papier. Proszę bardzo. Stojak na papier. Czarny, geometryczny, glamour. Cena tego stojaka na papier to 8 zł. Bardzo ładne, bardzo. My nie mamy mieszkania w stylu glamour, ale kupiliśmy. Może kuchnię zrobimy w stylu glamour. Słuchajcie, jesteśmy już prawie przy końcu, nie? Następną rzeczą jest zabawka dla kota. No. Tak. Tak, tak, tak. Ale nie, bo mama teraz nagrywa. Bubuś Bandzio, jak widzą zabawkę dla kota, to po prostu nie mogą się oprzeć, tak? A, nie, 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 już dobrze, dobrze, dobrze. Mamusia daje. Proszę, przekazuję tacie. Proszę, weź. Zabawka dla kota kosztowała 4 zł, 3,99. Już. Poszły. Już psów nie ma na godzinę. Przedostatnią rzeczą, po którą szliśmy do Pepco, są kamyczki, które wyglądają tak w opakowaniu.
Są to kamyczki, które pachną. Oj. <laughs> Ładnie pachną. Dla mnie są to kamyczki o zapachu lawendowym. I te kamyczki, które są piękne, kosztowały 4,99. Niektóre rzeczy właśnie miały cenę 5 zł równo, a te kamyczki 4,99. I tych kamyczków kupiliśmy dwie sztuki. Tutaj już jedne wysypałam. Tak się prezentuje właśnie słoiczek po kamyczkach. Jest też, uważam, spoko, bo można go fajnie wykorzystać, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł. Teraz Wam pokażę koc, który kupiliśmy. Kosztował on 80 zł i ma wymiary 160 na 200 cm. Czujecie? Żałujcie, że nie możecie tego poczuć. Bo jest naprawdę bardzo fajny, dlatego kupiliśmy. Słuchajcie, za te wszystkie rzeczy, które kupiliśmy, które widzicie właśnie tutaj, zapłaciliśmy, uważam, dość sporo, bo <laughs> w sumie zawsze nasze wyprawy do Pepco się tak kończą, dlatego rzadko chodzimy do Pepco. Ale mamy też dużo właśnie rzeczy, które się przydadzą, tak jak pojemniki, organizery, tak jak to na musli jogurt. Na pewno bym chciała te cotton balle przyczepić na tutaj na kanapę. Skarbonka mi się bardzo podoba. Wieszaczki. Kuchnia to nie, bo ja tam jestem mało. Podobają mi się pojemniki na jedzenie, jak Kacperek robi mi obiad czy coś do pracy. To i kamyczki. I w sumie z tych rzeczy jestem zadowolona najbardziej. Za wszystko, co tutaj widzieliście, zapłaciliśmy 327,80.
What?
Tak, tak, wydaliśmy prawie 400 zł.
What the fuck?
Myślę, że to był nasz pierwszy od dłuższego czasu i ostatni na kilka miesięcy no, wypad do Pepco, bo Pepco nie jest jakimś, nie jest czymś takim jak Home and You czy TK Maxx, w którym są fajne rzeczy, też takie droższe, na przykład jak jedna skarbonka by kosztowała 50 zł, no to naprawdę uważam, że jak na tak niskie ceny to wydaliśmy dużo, chociaż mamy jeszcze ten koc, no to sam koc kosztował prawie 100 zł, ale wiadomo, to wszystko nam się przyda, więc jakby to pieniądze nie poszły na marne, tak? Ale jakby jeżeli chcecie iść do Pepco, to uważajcie, bo można się troszkę, wiecie, zapomnieć. Także taka moja przestroga. Więc to już wszystko. Odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że miło spędziliście ze mną czas. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie subskrypcję, piszcie komentarze, co chcielibyście zobaczyć w moim kolejnym odcinku. I widzimy się już niebawem. Pa!